Witam Was serdecznie na kanale Browar Gdynia. Jest wtorek, jest szósta rano, jest ciemno za oknami, e, są drożdże, jestem ja e, i jest poranna kawa. Za chwilę będzie, e, nie na wizji, domowy sernik, e, więc wspaniała pora ku temu, żeby zacząć warzenie. Warzymy Oatmeal Stout. E, warzymy w sobotę. Warzą z jajcarzem. Oczywiście zobaczycie ten film już po fakcie, ale załóżmy, że na playliście będzie to w pętli czasu. Na linii czasu, przepraszam. Umieścimy go jako pierwszy, pierwszy film. Wobec tego czas we wtorek aktywować płynne drożdże. Akurat do oatmeala wybrałem styl Irish Ale, styl drożdży. Dobre. Drożdże dziesięć osiemdziesiąt cztery, świeżutkie. I mniej więcej tak to powinno wyglądać, czyli we wtorek daję tym drożdżom trzy doby, a nawet dwie doby, żeby one napuchły. One są świeżutkie, zwracajcie na to uwagę. Data paczkowania to dwudziestego trzeciego oktober dwa tysiące szesnastego, czyli załóżmy, że półtora miesiąca, czyli dobrze z samego rana potrafię liczyć. Będziemy za chwilę rozgniatać drożdże. Ja je zostawię w temperaturze pokojowej. Ta paczka będzie puchła, nie bójcie się, ona nie pęknie. Jakimś cudem, w ogóle jest to patent Wyeasta, ta torebka. Tu jest aktywator z paczką drożdży w formie poduszki w środku. Na końcu filmu w ogóle będzie link do całej serii, gdzie uruchamiam taki aktywator aż do momentu zadania brzecz-, tak, zadania do brzeczki. Także um, niech ten film będzie jakby e, ukierunkowywał i odpowiadał na pytania, które co jakiś czas, raz na tydzień pojawiają się na kanale e, Browar Gdynia. Wyeast w ogóle zmienił opakowania. To są opakowania stare, to są nowe. Czyli jeżeli otrzymacie takie, takie drożdże, no to musicie być świadomi, że te drożdże będą starszej produkcji. Akurat te są dziewiątego lipca dwa tysiące piętnastego. Tutaj jest wysokie ryzyko. To jest w ogóle do bitera, który też będziemy warzyć. dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć White Bread Ale. White Bread Ale. Że te drożdże będą startować co najmniej z tydzień i trzeba będzie je podgrzewać. Ja mam taką metodę. Ona jest kontrowersyjna na płycie grzewczej <laughs> ekspresu ciśnieniowego. I one ruszą. Jestem tego pewien. Są dużo tańsze. Natomiast to jest opakowanie, które świadczy o tym, że te drożdże są w miarę nowe, świeże i nie będzie żadnego problemu ze startem. Być może stanie się tak, że nawet w ciągu trzech godzin, o, zobaczcie, one się różnią. Wyeast postanowił jakby zmienić historyjki.
E, że w ciągu trzech godzin można je jakby, one napuchną i zadać do brzeczki. No ja jestem starej szkoły, zobaczymy. Jak mówię, to nie pęknie, więc jadę na Podlasie, między innymi do, do browaru, gdzie Czesław warzy. I jak wrócę w czwartek, dzisiaj jest wtorek rano, zadam te drożdże do starteru osiem dziesięć B L G. W starterze wykorzystam taką paczuszkę stugramową ekstraktu słodowego jasnego w proszku, niechmielonego. To jest ważne, niechmielony. Akurat kupiłem go, krótko mówiąc, tutaj w sklepie w Sopocie, który pakuje tak w takie wygodne saszetki, którą wsypuję całą do litrowego. Akurat te do litrowego, tak, bo generalnie stout będzie około, nie pamiętam, ale około tam dwunastu czy trzynastu B L G, więc nie ma problemu. Nie zadaję tych drożdży, nawet do dziesiątki. Zawsze starter, zawsze. Jestem wyznawcą tego. Dobrze. E, mamy tutaj taką, to nie będzie, może będzie widać tak, takie oznaczenie snack pack. Kurczę, to jest takie literki na tym błyszczącym tle, że... Em, jest tutaj, krótko mówiąc, poduszka e, i ją trzeba wyczuć. Ja, ja ją akurat tutaj wyczułem. I ją trzeba rozgnieść. Nie bójcie się, trzeba użyć całej siły, żeby ją rozgnieść. Trzeba ją dokładnie rozgnieść, dlatego że w tej poduszce są drożdże. To jest taka poduszka składająca się z dwóch, foliowa, cienka, ale jest to dosyć słabe. Moim zdaniem powinny być dwie poduszki, bo tutaj jak jedna pęknie, no to musimy mieć pewność, że dwie pękły. Że tych komórek drożdżowych potrzebujemy na, na, naprawdę sto bilionów, jak tutaj określa producent. Czy ich tu jest sto bilionów, czy nie, bo to różnie ludzie mówią, no to jest, że tak powiem, sprawa mm, dyskusyjna. Nie mroźcie tych drożdży, ale trzymajcie w lodówce. Tak jest zresztą napisane. Keep refrigerated, do not freeze. E, a więc przez dwie doby pozwolę puchnąć tej torebce. Mam nadzieję, że ona z takiej cienkiej postaci, bo taką dostaniecie, będzie takim napuchniętym pudeł, e, opakowaniem. I, i, i pokażę Wam dalsze etapy również oczywiście. Moja metoda polega na tym. E, spaliłem się na tych drożdżach po raz pierwszy, bo nie rozgniotłem dwóch poduszek i nie namnożyły się drożdże, nie napuchły i ruszyły z wielkim bólem. Moja reakcja każdego laika kiedyś była taka, że nie, dobra, nie, to w dupie, po prostu wezmę suche drożdże i nie ma żadnego problemu. Ale potem mówię, nie no, moment, moment.
Uciekłem na chwilę do White Labsa, bo to są te, e, mam w lodówce, to są te mm, nienadmuchane pety, czy litrowe, czy tam zero przecinek siedem, i które, które po prostu łatwiej otworzyć i łatwiej zadać. No ale ciągle mnie ciągnęło do Wyeastów. No i w końcu opracowałem pewną metodę. Ja wam pokażę z bliska, jak ja to robię, więc zapraszam. Tutaj tą paczkę namierzamy. Im częściej namierzamy, to ta paczka, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ona się potrafi napompować i będzie coraz gorzej. Więc namierzmy tą poduszkę, zapędźmy ją do rogu. Mam ją tu. Mam ją tu. Mam ją właściwie w rogu, tak? Czy to będzie ten róg, czy to będzie ten, ten, ten. Praktycznie to nie ma ża-, żadnego znaczenia. Trzymając kciukiem ją, żeby ona nie uciekła, kładę tak, żebym przy... ja akurat najlepiej, jak najlepszą kontrolę i siłę jakby nacis-, nacisku mam tutaj, chyba każdy z Was. Tak tutaj na, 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 na złączeniu kciuka. Kładę ją nad czymś twardym. I teraz słuchajcie, na-, kładę dłoń i teraz bardzo mocno naciskam, cały czas trzymając, żeby ona mi nie uciekła, bo jak tu nie będę trzymał, to jak nacisnę, to ona mi się wysmyknie i wtedy będzie już katastrofa, ponieważ, y, na jak ją napocznę, no to raz, że trudno będzie ją z-, namierzyć, dwa, że naprawdę trudno roznieść tą drugą taką małą poduszeczkę. Ja potem pokażę Wam, jak będę je zlewał do starteru, y, jak to w środku wygląda. Chociaż już raz pokazywałem, to będzie na końcu filmu, przypomnę. Uwaga. Zapieram się. Tak jakbym podnosił, nie wiem, na wyciągu, nie wiem, ze trzydzieści pięć kilo. <laughs> I uwaga. No i nie mogę, widzicie? Jest. Sprawdzam. Słuchać? Słyszycie? Nie wiem, czy słychać. Taka piana od Coca-Coli. To wszystko. Paczka jest aktywowana. Po naciśnięciu, e, gdzie trzeba użyć naprawdę znacznej siły. Znacznej. Ja musiałem na palcach stanąć. Fakt, że jestem na diecie i, i się odchudzam, jakby siły mi w tej chwili brakuje, ponieważ obcinam swoje jedzenie do siedmiuset kalorii dziennie, a spalam jakieś, e, tysiąc sto do tysiąc pięćset. Więc jestem lekko osłabiony, ale mm, Jeżeli yy, nie macie siły, jeżeli jesteście dziewczyną, zakładam z góry, że dziewczyny mają mniej siły, za co przepraszam, yy, no to trzeba bardzo mocno nacisnąć w pewnym momencie, żeby tą paczuszkę w środku roznieść. Zobaczcie, ona się już delikatnie, no to nie będzie widać, już, już się napompowała. I teraz po takim rozgniecie, rozgnieceniu trzeba zamieszać tą paczkę w ten sposób. Jeszcze sprawdzamy, czy jest rozgnieciona. Roz, ym, mieszamy po to, żeby drożdże zmieszały, zmieszały się z aktywatorem. Jest wtorek rano i do czwartku, około godziny, tam nie wiem, siedemnastej, ta paczka będzie puchła. Cały czas tutaj e, buzuje jak Coca-Coli. No i to tyle. Operacja trwała jakieś dziesięć minut i te drożdże są już aktywowane. Nie ma odwrotu. Musimy warzyć. Dobrze, za chwileczkę dogram e, odci- odcinek i to puszczę wszystko w jednym. E, jak one są już napompowane po dwóch dniach, liczę na to. No i jak zadaję je do starteru drożdżowego. Jak zrobić starter, też był film i postaram się go również w, napis, w tych końcowych scenkach zamieścić. Także drodzy, ja myślę, że warto korzystać z drożdży płynnych, drożdży Wyeasta, ze świeżych. Nie bać się ich. Ja takich drożdży używam do dwóch warek. Kupuję te drożdże tak jak one są, czyli za tam blisko czterdzieści złotych, trzydzieści pięć załóżmy, strzelam. No i kiedy warzę je w, dw-, w dwóch podejściach, czyli układam sobie takie style, na przykład e, teraz jest Oatmeal Stout i być może Dry Stout, albo e, Milk Stout już jest, więc no jakiś tam powiedzmy, jakiś tam, jakiś, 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 albo Irish Ale, o. Bo te drożdże bodajże, tak, one należą do Irish Ale'u. Bitera już na white, bre-, na white breadach e, uważam. To, to ich wartość spada do połowy, czyli mam praktycznie, można powiedzieć, że zbliżam się do ceny U S zero pięć. E, I, i jakoś tak obniżam, e, jeżeli bardzo mi nie zależy, albo mam fajne drożdże, typu e, brety. Bardzo fajnych takich użyłem kiedyś bretów do, do, do bretipy, no to może trzy razy. A czemu nie? A czemu nie? To wtedy je czyszczę, przemywam wodą zmieszaną z kwasem fosforowym i oczywiście w odpowiednim stężeniu. No i jadę na tych jednych drożdżach. Znam browar, browarników, piwowarów domowych, którzy jadą cały sezon na paczce drożdży. No też można. Też można. Jest nudno, bo musimy jakby dopasować się z stylami, ale można.
Ale bez przesady. Jestem Żydkiem, ale bez przesady. Co najmniej dwa razy możemy bezproblemowo na tych drożdżach uwarzyć piwo. I, i takie, takie, takie jakby podejście do piwowarstwa domowego polecam. Mamy płynne drożdże, czyli drożdże najwyższej klasy. Kiedy się przyłożymy do warzenia piwa, nie ma bata. I do temperatur fermentacji musi nam wyjść dobre piwo. A do tego, żeby pić dobre piwo, piwo domowe, piwo, które naprawdę zawiera te mikroelementy, już nie przesadzajmy z tym brakiem zdrowia, ale no jest to piwo niefiltrowane, niepasteryzowane, a więc jakby to piwo jest żywe. I, i na przykład ja osobiście, tak jak miałem przerwę w, w, w spożywaniu, nie spowodowaną alkoholizmem, ale, ale takim jakby kontrolą dobrego samopoczucia, powrotem do, do biegania, do dobrej wagi. No i zgubiłem wątek, ale mówiłem o zdrowym piwie. Mm. To obecnie, no oczywiście co jakiś tam czas piję to piwo i wolę się tego napić niż na przykład Coca-Coli, która dla mnie jest zupełnie bez wartości, nawet light. No to już więcej chyba witamin ma takie domowe piwo. Aha, co do oatmeala. Bardzo fajną sprawę znalazłem w Auchan. Fajną, bo tak, płatki owsiane. To są chyba najlepsze z płatków. Kiedyś pod którymś filmem wymieniłem wam, wymieniłem wam rodzaje płatków i to, co wnoszą do piwa. I uważam, że płatki owsiane wnoszą pełnię do piwa i jedwabność, aksamitność i są to jak, jakieś, jeżeli już dodawać płatki, to myślę, że owsiane. I słuchajcie, w Auchan taka paczka sześćset gram na bazarku, czyli tam, gdzie luzem kupicie te wszystkie cukierki i tak dalej, z reguły tam to jest, kosztuje poniżej dwóch złotych. Złoty chyba sześćdziesiąt dwa, nie pamiętam w tej chwili. Naprawdę. Macie do, do lutego dwa tysiące osiemnastego, są y, termin, są to płatki błyskawiczne, więc można je wsypywać tuż przed zadaniem słodu. E, jakichś tam wielkich przerw enzymatycznych na czterdzieści pięć stopni nie trzeba robić. E, pomagają pianie i są tanie. Poniżej dwóch złotych, sześćset gram. E, dlaczego to mówię? Dlatego, że dodawałem czterysta gram do e, oatmealu i tak po szczerości jakiegoś tam wielkiego efektu płatka nie odczułem. E, poczytałem trochę, że tak jak laktozy powinno się dawać więcej niż czterysta gram, około sześćset najlepiej, żeby naprawdę było ją poczuć, aczkolwiek to moją poczułem pięćset gram, więc coś mi tutaj nie pasuje na tych forach. Do płatków zamierzam zadać kilogram. E, a więc nawet do bitera trochę zostanie, czy tam osiemset gram. osiemset gram jest w recepturze, także czterysta gram jeszcze sobie użyję w biterze, gdzie one jakby nie zadziałają aż tak super, ale jednak być może będą wyczuwalne przy niskim ballingu. Także polecam, dobra cena. Do zobaczenia za dwa dni. Tutaj na YouTubie czas mija szybko, także zobaczymy się za chwilę. A ja zrobię dużo kilometrów.
No i mamy czwartek. Nastawiamy starter. Starter będzie miał osiem do dziesięciu B L G. W tym celu nalaliśmy wody do kolby litrowej. Potrzebny będzie ekstrakt. Ja mam już taki gotowy, sprzedawany przez pewien sklep. Suchy ekstrakt, nienachmielony. Pylon. Wyciągam go. Zanurzony w spirytusie. Wrzucam. Spirytus zamykam. Teraz wrzucam to. Sypię. Dlaczego tak? Dlatego, żeby nie wybuchło mi na kuchence. Dolewam do litra. Mam litr. W środku jest pylon. Teraz jak to postawię na gaz, to zawrze. Zwłaszcza ten pylon uruchomi również e, bąbelkowanie. Ale lepiej to zrobić teraz niż potem, bo potem jak wrzucicie ekstrakt, to będzie pff. Więc taką kolbę wstawiam na gaz. Grzeję, gotuję. Patrzcie, jak spuchło. Wtorek, dzisiaj jest czwartek. Świeże drożdże. Dosyć twarde. Te drożdże wrzucimy do tej kolby, jak, jak już po gotowaniu spadnie temperatura na e, jakieś dwadzieścia pięć stopni Celsjusza. Jest zagrzane, przed chwilą skończyło się gotować. Jak to najtaniej schłodzić? Włożyć do garnka wypełnionego wodą. Kiedyś wkładałem to do całego zlewu, marnowałem kupę zimnej wody. A tak leję Zimną wodę. Taki garnek, nie wiem, litrowy. I w niego wkładam strasznie gorącą kolbę. Jeszcze kiedyś zastanawiałem, czemu to nie pęka. No ale nie pęka. Co jakiś czas wodę wymienię, bo ona się bardzo szybko w tym garnku zagrzeje. Termometr był podczas gotowania, także nie boję się tu o zakażenie. Teraz już trzeba być bardzo jakby ostrożny. Wobec tego mam spray, mam e, napuchnięte drożdże. Zaraz zobaczę, zobaczycie, co w środku jest. Kuchnia to nie jest dobry pomysł na to, żeby można rękawiczki nałożyć e, hypoalergiczne albo takie zwykłe lateksy. Kuchnia nie jest, kuchnia nie jest najlepszym pomysłem do tego, żeby tutaj to robić, ponieważ znajduje się tu dużo tłuszczu, dużo różnych frywolnych bakterii, zarazków i tak dalej, i tak dalej, które mogą nam zakazić starter. Przygotujcie gazę, żeby zakryć kolbę. Mamy już schłodzony do temperatury dwudziestu trzech stopni starter. Wobec tego czas się zabrać, czas się zabrać za e, otwarcie Wyeasta. Otwieramy tymi rękami. E, przestrzeń przygotowujemy e, starter, żeby go wlać. No i cóż, ręce zdezynfekowane, e, opakowanie zdezynfekowane, jedziemy.
Angielski mam zdjęty.
Nie będzie to łatwe.
No to nie ma tam się do szkoły.
Spróbuję to otworzyć jakoś tak, żeby mi nie siekło w twarz.
On już puszcza. Generalnie prościej będzie tak, jak otworzę. Na wyciągniętych rękach to ciężka sprawa. Dobrze. Jest otwarte i w sumie natychmiast wlewam. W środku jest pylon. Jest wlane. Praktycznie natychmiast
Nie wpychaj tego stołu tak.
zamykam.
No ty
Odstawiam to. I teraz tak. Spójrzmy, co było w środku. Teraz już możemy już e, zrobić to w sposób bezczelny. Uchylmy rąbka tajemnicy. W środku jest oczywiście pusto, ale jest ten aktywator. To jest taka, taka na pół zgięta poducha. W sumie to jest jedna torebka zgięta na pół. I tą torebkę trzeba właśnie rozgnieść. Pamiętajcie. Ona jest zawsze w takiej samej formie. Zgięta na pół torebka, która tutaj sobie siedzi. W tej chwili e, będziemy stawiać nasz starter już zaszczepiony, z pylonem w środku, na mieszadło. Włączamy je. Uruchamiamy bardzo niskie obroty. Drodzy, to tyle. Dajemy teraz czas do soboty rano. Dwie doby.